Witam, Hubert Bykowski, jestem studentem Wydziału Mechanicznego tutaj Politechniki Łódzkiej. Jestem także koordynatorem imprezy trzeciej edycji rajdu o Puchar Rektora połączoną z wystawą samochodów. Zaprosiliśmy wszystkich miłośników motoryzacji z Łodzi oraz poza. Przyjechali chłopacy z Włocławka, żeby po prostu sprawdzić swoje umiejętności na tak zwanej kazetce, czyli konkursie zręcznościowym kierowców. Frekwencja dopisała. Miało być mniej kierowców, przyjechało więcej, super, cieszymy się z tego. Podobno to jest największa impreza, jaka się odbyła tutaj w Łodzi, nie licząc tak zwanej przęśniczki. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, dziękujemy wszystkim sponsorom, tak Taxi Plus, Łódzkiemu Związkowi Motorowemu, za to, że pomagają nam w tym wszystkim. Chcemy robić częściej takie imprezy, ponieważ to jest reklama dla Łodzi i dla nas, tak? Która no, jest czasem omijana. Poza tym chcemy pokazać, że Politechnika to nie jest tylko sztywne studiowanie i nauka, tylko też mamy czas na zabawę. Konkurs zręczności kierowców jest po to, żeby każdy mógł sprawdzić swoje umiejętności za kierownicą, nie tylko na drodze, bo tam raczej nie ma miejsca, żeby sprawdzić to, tak? Poza tym zapraszam na następne edycje, które będą się odbywać co roku.